W pierwszym tygodniu września w ramach roku jubileuszowego odbyła się pielgrzymka tak zwanych środowisk L G B T z ojcem Jamesem Martinem na czele. Ojciec James Martin to jest osoba znana, której nie muszę przedstawiać. Był on bliskim przyjacielem papieża Franciszka, odpowiedzialnym za duszpasterstwa tych środowisk w Stanach Zjednoczonych. I w internecie pojawiła się narracja, jakoby papież Leon czternasty miał kontynuować politykę papieża Franciszka w tej kwestii. Różne portale podłapały już ten temat, skomentowały to na swój sposób, ale mam wrażenie, że żaden z nich nie odniósł się do sedna problemu, jaki tu widzimy. Czy papież Leon czternasty jest zwolennikiem linii papieża Franciszka i czego my jako katolicy nie widzimy, a jest to bardzo istotną rewolucją, która odbywa się na naszych oczach, ale przemyka w sposób niezauważony. Zapraszam. Ja mam na imię Ludwik, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, zachęcam do zasubskrybowania i kliknięcia w dzwoneczek. Wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, które tutaj ukazują się regularnie. A także zachęcam do rozważenia wsparcia nas, czy to poprzez portal Patronite na stałe, czy poprzez portal Tipply pojedynczą wpłatą bez podawania danych. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie, a ja przejdę do tematu filmu. Zacznijmy od podsumowania najprostszych faktów. Nie będę tutaj relacjonował całego wydarzenia, ale podsumujemy sobie to, co wiemy, co będzie istotne w dalszych rozważaniach tego filmu. W dniach od piątego do siódmego września odbyła się pielgrzymka środowisk L G B T w ramach roku jubileuszowego. Organizatorami pielgrzymki były organizacje takie jak La Tenda di Gionata oraz Global Network of Rainbow Catholics. Wydarzenia związane z pielgrzymką to było między innymi piątkowe czuwanie w kościele Il Gesù, podczas którego miały miejsce świadectwa tak zwanych par tęczowych oraz rodziców dziecka transpłciowego. W sobotę biskup Savino odprawił mszę świętą dla tego środowiska, a następnie pielgrzymi w liczbie około tysiąca osób przeszli przez drzwi święte. I co bardzo istotne, drugiego września, tuż przed tą pielgrzymką, papież Leon czternasty przyjął ojca Jamesa Martina, znanego duszpasterza tych środowisk, przyjaciela papieża Franciszka, na prywatnej audiencji. Po tej prywatnej audiencji ojciec James Martin powiedział, że cytuję, papież Leon czternasty zapewnił mnie, że będzie kontynuował linię papieża Franciszka wo- wobec osób L G B T. I po tych słowach w internecie zawrzało. Lewicowo-liberalne media oczywiście już zaczęły podłapywać, że papież Leon czternasty to kontynuator Franciszka, cieszmy się, jest dobrze. Co zrobiły media prawicowe, czy też konserwatywno-katolickie? Najczęściej podłapały tę narrację i zaczęły krytykować Leona czternastego. Warto tutaj dodać, że program Roku Świętego został zatwierdzony znacznie wcześniej, jeszcze za czasów papieża Franciszka, dlatego też to wydarzenie było zaplanowane nie przez papieża Leona, ale wcześniej. I czego nie zauważamy? Nie zauważamy tego, że ani Biuro Stolicy Apostolskiej, ani sam papież, ani nikt poza ojcem Jamesem Martinem nie potwierdza tezy, którą ojciec James Martin powiedział, czyli że papież Leon czternasty będzie kontynuatorem linii Franciszka w tej kwestii. Nie wiemy, jaki był przebieg tej rozmowy, Nie wiemy, co papież mu powiedział. Znamy prywatne poglądy papieża Leona czternastego na te tematy, jest on przeciwnikiem tych środowisk. Więc to, co prawdopodobnie robi tutaj ojciec James Martin, to jest stworzenie narracji, która ma na celu zawłaszczyć papieża Leona czternastego dla lewicy. I teraz ja od razu powiem, ja w tym filmie nie oceniam tego, czy papież Leon czternasty stoi po tej, czy po tamtej stronie. Oceniam tutaj zjawisko, które zachodzi. Czyli to, że ojciec James Martin powiedział pewną tezę, którą wszystkie media lewicowe pod, oczywiście chętnie podłapały i zaczęły rozpowszechniać, a prawicowe zaczęły z nią walczyć. Co jest skutkiem tej sytuacji? Skutkiem tej sytuacji jest to, że teza Jamesa Martina, która jest prawdopodobnie jedynie jego narracją, bo tak jak mówimy, nie wiemy, jakie jest stanowisko Watykanu w tej kwestii, bo nie zostało ono ogłoszone, została potraktowana przez wszystkich jako prawda. Czyli papież Leon czternasty został w tym momencie zawłaszczony już przez lewicowo-liberalne media, ale skutkiem tego zawłaszczenia jest to, że debata w sprawie tak bardzo istotnej jak grzechy wołające o pomstę do nieba, bo o takich grzechach tutaj mówimy. Grzech sodomski jest grzechem wołającym o pomstę do nieba w nauce Kościoła i propagowanie go jest no, jednoznacznie negatywne i złe dla katolika, co powinno być oczywiste dla wszystkich katolików, został po raz kolejny zrelatywizowany. Zrelatywizowany dlatego, że nie dyskutujemy nad tym, czy jest to dobre, czy nie, że taka pielgrzymka miała miejsce, tylko dyskutujemy nad postawioną narracyjną tezą. Narracyjną tezą konkretnego środowiska, które ma konkretne cele. Tym celem jest zawłaszczyć papieża Leona w opinii publicznej na swoją korzyść. I dlaczego to jest takie ważne? Jest to takie ważne dlatego, że niezależnie od tego, co papież Leon czternasty powie w tej kwestii lub powiedział, lub co myśli w tej kwestii, tak jak mówiłem, nie oceniamy tutaj tego w tym filmie, oceniamy tutaj mechanizm, który zachodzi, to to, jaka narracja w przestrzeni publicznej ostatecznie zostanie przyswojona przez szarego, przeciętnego katolika, który konfliktem między liberalnymi katolikami a tradycjonalistami, czy tą konserwatywną stroną Kościoła się nad nie interesuje, ta teza, która będzie silniejsza, będzie szerzej kolportowana, która wejdzie do krwiobiegu, powiedzmy, tych przeciętnych, szarych katolików, to ta teza zwycięży ostatecznie, bo ci przeciętni katolicy, którzy się tym konfliktem nie interesują, po prostu ją przyjmą podświadomie i stanie się ona domyślną tezą na temat papieża Leona czternastego, czyli że jest on zwolennikiem kontynuacji Franciszka. To ci szarzy katolicy później będą powtarzać i to wejdzie do krwiobiegu wszystkich. Błędem w cudzysłowie prawicy jest to, że zamiast zauważyć, że jest to teza narracyjna, która ma na celu zawłaszczenie papieża, bo tak jak mówiłem, nie wyraził on stanowiska w tej kwestii, i po zauważeniu tego stworzenie własnej narracji, która będzie kontrnarracją wobec tej, w celu właśnie takim, żeby tej grze zwyciężyć, bo jest to swego rodzaju gra, gra polegająca na tym, żeby przeforsować swoją narrację po to właśnie, żeby ci szarzy katolicy później ją powtarzali. Jeżeli nie stworzymy takiej kontrnarracji, no to jesteśmy w tej grze już na starcie przegrani. Czyli jeżeli cała dyskusja toczy się wokół narracji tej lewej strony Kościoła, no to tak naprawdę tylko ta lewa strona Kościoła swoją narrację przeforsowała. Ta na, nasze tezy w ogóle tutaj nie krążą. Krążą jedynie słowa krytyki wobec papieża Leona, które potwierdzają, utwierdzają tę tezę i ją jeszcze dodatkowo wzmacniają. Jeżeli wiemy, że prawda jest po naszej stronie, bo wiemy doskonale, jaka jest nauka Kościoła w kwestii grzechów wołających o pomstę do nieba oraz ich propagowania, co robią te środowiska, naszą odpowiedzialnością przed Bogiem i przed całym Kościołem jest to, żeby ta prawda w przestrzeni publicznej również zwyciężyła. Żeby ta prawda zwyciężyła, musimy tworzyć kontrnarrację i własne tezy, a nie doprowadzać do krytyki papieża i potwierdzać tezę naszych przeciwników w ten sposób. Dlatego, że pomijam już to, że papież tak naprawdę, żeby mógł coś zmienić, jeżeli on ma po naszej stronie, ja głęboko wierzę, że jest osobiście, jeżeli jest on po naszej stronie, po stronie ortodoksyjnej nauki Kościoła, to żeby on mógł coś zmienić, to trzeba pamiętać, że Franciszek obsadził swoimi ludźmi stanowiska w Watykanie. Żeby ten bałagan po Franciszku posprzątać, potrzeba bardzo wielu lat. Dlatego papież nie może być może na ten moment wygłaszać ostrych tez w tej kwestii, natomiast potrzebuje kilku ładnych albo kilkunastu nawet ładnych lat roztropnego działania, żeby tych ludzi, którzy mogą go swobodnie obalić, tak jak Benedykta szesnastego, albo zrobić z nim coś jeszcze gorszego, sukcesywnie wyprzeć z Watykanu i obsadzić te stanowiska ludźmi swoimi. Wtedy będzie można sprzątać to, co Franciszek zepsuł na sto procent. Na ten moment trzeba powoli i roztropnie się do tego przygotowywać. I katolicy powinni podchodzić z wyrozumiałością i ze zrozumieniem i zaufaniem do papieża, że on chce to faktycznie zrobić, bo wiem, że jego prywatne poglądy są takie, że jest on przeciwny tym środowiskom. Natomiast niezależnie od tego, czy tak jest, czy nie, to to, czy papież zro- co papież zrobi i która strona ostatecznie zwycięży, zależy od tego, co my zrobimy. Zamiast skupiać się na krytyce papieża w oparciu o narracyjną tezę strony przeciwnej, powinniśmy skupiać się na tym, żeby tworzyć swoją kontrnarrację i równocześnie wspierać papieża w zmianach i być roztropnymi, dlatego że krytyka tylko naszą sprawę oddala, a celem katolika nie jest to, żeby skrytykować, tylko jest to, żeby zrealizować to, do czego jest zobowiązany, czyli żeby prawda była na należytym jej miejscu w przestrzeni publicznej. A jaką kontrnarrację moglibyśmy przyjąć? Bo zobaczcie, co wiemy? Wiemy to, że papież Leon przyjął Jamesa Martina na audiencji i że miało miejsce to wydarzenie w Watykanie. Ojciec James Martin przyjął narrację, że papież Leon czternasty jest zwolennikiem kontynuacji linii Franciszka. Na podstawie tych dwóch faktów, które powiedziałem, czyli tego, że było, była audiencja i że było wydarzenie w ramach ju- roku jubileuszowego. A zobaczcie, jaką kontrnarrację przykładową można na szybko wymyślić, jeżeli byśmy chcieli z tym polemizować i przeciągać, powiedzmy, debatę w drugą stronę. Można to wydarzenie narracją prawicową zrealizować w ten sposób. Ojciec James Martin Ignoruje to, że papież Leon jest aktualnie papieżem i organizuje swoją hucpę w Watykanie tak, jakby to Franciszek nadal rządził. Jest to zasadniczo powiedziane dokładnie to samo, co wiemy, tylko z dołożeniem narracji z naszej strony. Ta narracja może się przyczynić do tego, że przeciętny katolik zauważy, że jest jakiś dysonans pomiędzy Franciszkiem a Leonem, że być może Franciszek nie postępował do końca dobrze, że zro- zrobił pewne złe rzeczy i tutaj w tej narracji chodzi o to, żeby w głowie przeciętnego szarego katolika zostało to, że jest dysonans między Franciszkiem a Leonem i że prawdą katolicką jest to, że grzech sodomski jest grzechem wołającym o pomstę do nieba i propagowanie tego grzechu jest czymś, co jest po prostu złe. Ale jeżeli my swojej tezy nie będziemy stawiać, tylko będziemy tezę strony przeciwnej uznawać za prawdę i wokół niej polemizować, krytykując równocześnie wyłącznie papieża, to my jesteśmy w tej walce na starcie przegrani i prawda, której jesteśmy zobowiązani bronić, nie zwycięży w ten sposób. Bo ostateczne poglądy przeciętnego człowieka, w tym wypadku przeciętnego katolika, są kształtowane wyłącznie w oparciu o to, która narracja w przestrzeni publicznej, bo przestrzeń publiczna nie jest miejscem, gdzie toczą się rozmowy filozoficzne dociekania prawdy. Jest miejscem, gdzie toczy się wojna narracyjna o to, która strona wygra. I my musimy w tej wojnie brać udział. Jeżeli nie bierzemy w niej udziału, tylko mylimy właśnie to, tak jak prawica to robi, czy to w polityce, czy w kościele, sukcesywnie od przynajmniej stu lat, nie potrafi stawiać swoich tez, nie potrafi tworzyć swojej narracji, nie potrafi przesuwać debaty w swoją stronę, tylko dyskutuje w sposób taki, jakby to była dyskusja filozoficzna, a druga strona stawia wyłącznie tezy, co widać zawsze w debatach publicznych, no to może prawica ma faktycznie rację w tych debatach publicznych, ale prawica przegrywa to, co jest najważniejsze, czyli debata globalnie patrząc, czy to w polityce, czy w kościele, sukcesywnie przesuwa się w lewo i w efekcie czy to społeczeństwa, czy narody, czy sam Kościół, no staje się coraz gorszy, staje się coraz bardziej lewicowo-liberalny. I owszem, jest to wina lewicy, czy w kościelnej, czy tej lewicy, powiedzmy, politycznej, ale odpowiedzialność jest tutaj prawicy, dlatego że to prawica posiada prawdę, czy w tej, czy w polityce, czy w kwestii, te, czy w tych sprawach kościelnych, ta prawica w cudzysłowie, czyli konserwatywna strona Kościoła, i to ona ma wszystkie narzędzia, ale z nich nie korzysta, które mogą tę prawdę zrealizować, bo celem wojny w przestrzeni publicznej jest to, żeby wygrać, a nie żeby prawdę wypowiedzieć. A żeby wygrać, trzeba umiejętnie posłużyć się narracją. Dlatego jeżeli prawica sukcesywnie od stu lat przegrywa wszystko i nadal powiela te schematy działania, przez które przegrywa, no to niestety odpowiedzialność jest prawicy za to, że lewica wygrywa. A zamiast powielać te schematy, zrozummy, że narracja jest kluczem do zwycięstwa. I stosujmy tę narrację umiejętnie po to, żeby zrealizować prawdę, żeby ją wcielić w życie, a nie tylko po to, żeby ją wypowiedzieć. Bo celem walki w przestrzeni publicznej nie jest to, żeby prawdę wypowiedzieć, a żeby ostatecznie ją zrealizować. I tutaj właśnie ta narracja jest do tego potrzebna. Także nie krytykujmy papieża tam, gdzie nie trzeba, nie mylmy tych sfer, umiejętnie posługujmy się narracją i wspierajmy zarówno modlitwą, jak i czynem działania tych hierarchów, którzy chcą przywrócić tradycję lub którzy mogą przywrócić tradycję, jeżeli będziemy ich wspierać, bo to na nas leży ta odpowiedzialność, a krytykanctwem niestety często to oddalamy. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, napisz w komentarzu: prawda musi zwyciężyć. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Z Panem Bogiem.